Siemanko, z tej strony Adryan i dzisiaj zrobiłem paczkę z ikoną z maksymalnym overallem 86 na moim głównym koncie. Trafiłem 3 karty RULEBREAKER, przy czym przy ostatniej z nich prawie dostałem zawału. Ponadto zrobiłem mój najlepszy bilans w historii kwalifikacji do FUT Champions i trafiłem za nagrody za te właśnie kwalifikacje bardzo fajne karty, które znowu po raz kolejny pozwoliły mi zarobić solidne pieniądze. Wy, moi drodzy, koniecznie dajcie znać, czy robiliście tą paczkę z ikoną z maksymalnym overallem 86. Jeżeli tak, to napiszcie poniżej, co wam wypadło. Oprócz tego łapkujcie ten film w górę, zostawcie ich jak najwięcej. Te łapeczki zawsze są mile widziane i z góry za nie dziękuję. A oprócz tego subujcie kanał, koniecznie z dzwonem, ale o tym doskonale wiecie. Chciałbyś zagrać takimi kartami, ale brakuje ci FIFA Coins? Sprawdź ofertę supercoinsy.pl. Kupisz i sprzedasz tam coinsy na PC oraz konsole. Nie musisz martwić się banem dzięki zastosowaniu unikalnych i sprawdzonych metod dostawy monet. Sprawdźcie też nową promocję, a w niej codzienne nagrody i kod rabatowy na 8% zniżki. Link w opisie. Polecam. Dobra, rozgrzewka tak zwana. Mała mieszana paczka rzadkich piłkarzy. I co? I ekrany. Okej, w pierwszej rozgrzewkowej paczce mamy Walkera. Kurde, szkoda. Bym niewymiennego trafił, sobie dał do składu, a wymiennego sprzedał, nie? Ale jest Inform Pepe wymienny. I to już bardzo cieszy na przykład, nie? Bo to jest zawsze 10k. Dwóch rzadkich piłkarzy 80+. I co my tutaj mamy? Mamy ekrany w tej paczce, okej. Chorwat na SP, czy to jest Luka Modric? Nie, to jest Kovacic, okej. Też bardzo dobry Chorwat grający na środku pomocy. Mega paczucha! Czy będzie w niej jakiś mega traf? No, nazwa wskazywałaby na to, że powinien być Inform Walkout. Anglia. Aj, czemu nie Tomori? Czemu nie Tomori, tylko Mount? Kurde, to by było tak piękne, gdybyśmy trafili Tomoriego. Ale dobra, Mason Mount też się przyda. Wysoko oceniony inform jest zawsze spoko. Juhuhu, i dwa rule breakery, co za paczka! Trzy karty specjalne w jednej paczce, moi drodzy. No ciekawie, ciekawie. Rule breakery, co prawda, warte minimalną kwotę, ale jest Polak Rodak, moi drodzy. Jest Frankowski. No ładnie, ładnie oddało teraz. Tutaj się zdziwiłem, ta paczka mnie totalnie, ale to totalnie zaskoczyła. I przechodzimy do dania głównego, czyli do paczki z ikoną, oczywiście o maksymalnym overallu 86. Przepalamy sobie taką oto jedenastkę, wszyscy niewymienni oprócz Toniego Kroosa, także wydatek na tą ikonę to będzie 26 tysięcy, bo raczej nie planuję zakupu większej ilości piłkarzy. I myślę, że na tym się zakończy. Także przepalamy sobie to i lecimy robić drugie SBC. Przepalamy jedenastkę niewymiennych kart, jedenastkę o cenie 84 overall, no i takim oto sposobem paczka z ikoną. Max 86 overalla jest już nasza, no i co? Lecimy po Gullita albo Vieirę, ewentualnie jakiś Zambrotta, Roberto Carlos, Ferdinand też są w porządku. Poza tym, nie wiem, jest kilka grywalnych kart, jeszcze wydaje mi się, żeby się znalazło. Liczymy właśnie na nie. No i jeszcze szybko, zanim otworzymy ikonę, no to mieliśmy chwilkę czasu, więc zrobiliśmy sobie paczkę z gwarantowanym informem z drużyny tygodnia 1 do 4, czyli po prostu ze wszystkich drużyn, jakie były, włącznie z aktualną. I wydaje mi się, że no jest mała szansa na to, żeby trafić coś dobrego, bo jednak informów słabych była masa, a tych dobrych było kilka.
Może kilkanaście ktoś by powiedział. Także paczka Team of the Week 80+. Niech to będzie walkout, niech to będzie taki pozytywny prognostyk przed paczką z ikoną. Co my tu mamy? Szwajcara na SO i to jest Akanji, okej, to nie jest najgorszy traf. To jest karta, która znalazłaby się pewnie w składach niejednego z was. No w moim się niestety nie znajdzie, mamy Edera Militao i Rudigera na środku obrony, więc nie sądzę, żebym grał Szwajcarem. Ale generalnie to jest inform wart 60 tysięcy, więc win z tej paczki. W sumie może nawet bym sobie Szwajcara przetestował. W sumie mam Walkera z City, Haalanda z City. Moi drodzy, pierwsza w historii paczka z gwarantowaną ikoną w FIFA 23. Co prawda, póki co z maksymalnym overallem 86, ale Vieira, Gullit, chodźcie do mnie proszę, czy jakiś inny Roberto Carlos, Zambrotta, Ferdinand. Jedziemy, paczka się już otwiera, oczywiście robię ją po narodowościach, poszło. Ja wam oczywiście wyłączam podgląd, ja też sam już nic nie widzę. No i w tym momencie tam się dzieje magia. Jedziemy, paczka po narodowościach, dawno tego nie robiłem, no od poprzedniej FIFA, od sierpnia gdzieś. Stoiczkow nie może być, bo nie ma takiego overalla, ma wyższy overall, więc Czechy. Z Czech może być Paweł Nedved, nie wiem, czy może być Petr Czech, ale generalnie no jest szansa, że kogoś tutaj trafiliśmy. Zobaczmy. Okej, nie ma. Nie ma tutaj nikogo. Dania. <laughs> Może być Schmeichel, może być Laudrup. Proszę nie. Uff, dobra, nie mamy Duńczyka. To też dobra informacja. No ale moi drodzy, <laughs> może być Finlandia. Dobra, nie ma. Okej, na Ganę? Na Ganę bym się nie obraził. Essien w wersji Baby śmigałby w składzie. Na pewno bym go wstawił. Uwaga! Aj, niestety. Irlandia. Nie wiem, czy to może być Roy Keane. Nie wiem, jaki overall ma jego karta Baby. Okej, w każdym razie my go nie trafiliśmy. Dobra, dobra, widzowie, zapomniałem o Chorwacji. Czy to jest Šuker? Nie jest to Šuker. Dobra, nice. Meksyk. Oj, no nie, nie, proszę. Bez żadnego meksykańskiego zestawu. Uff. Rumunia i Hadzi. Chyba to by mógł być Hadzi. Oby go nie było. Okej. Dobra, Serbia i Vidic. Ej, ten Vidic też nie jest chyba jakiś giga niegrywalny. Wydaje mi się, że to jest spoko karta, więc jakby wypadł, nie byłbym załamany. Okej, ale Vidic to nie jest. Larsson chyba mógłby wylecieć, ale nie, no come on, dajcie spokój. Uff, nie ma go, to dobrze. Andriy Szewczenko chyba ma 8-6 kartę baby, więc teoretycznie mógłby tu być, ale go nie ma. Co widzowie, no decydujące chwile, nie? Nie ma co gadać. Co my tu możemy mieć i skąd? No na pewno nie ma nikogo w Hiszpanii, z kogo bym się cieszył. Na pewno nie ma nikogo z Argentyny, z kogo bym się cieszył. Sprawdźmy tą Argentynę na początku, bo tutaj chyba nic dobrego nie może być. Crespo. Uff, nie jest to karta najgorsza. Pewnie nie jeden z was by nim grał, no ale ja się cieszyć nie mogę, no. No to nie jest gość do mojego składu ewidentnie. Oj, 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 no nie, nie. 140 tysięcy, więc tutaj nawet wartość też nie pociesza. No nic, widzowie, dajcie znać, czy wy byście grali tą kartą, nie? Ciekaw jestem, co o nim sądzicie. Mamy to, mecz o 10-0, mecz tak naprawdę o paczki o wartości 185 tysięcy, bo o pakę za 100, za 50 i omega paczkę. Także jest o co grać. Mam nadzieję, że odniesiemy zwycięstwo i to było moje pierwsze 10-0 w historii kwalifikacji do FUT Champions, nie? Skład rywala taki normalny bym powiedział, nie? Ani to nie ma szału, ani to nie jest jakaś najtańsza jedenastka też. Zobaczymy.
Pięknie. Co? Jak to nie jest gol? No kurde. Erling. Erling. Erling Haaland. No to jest gość, który z każdego kąta strzeli bramkę. Lewą nogą oczywiście, nie? Erling. Jedziesz. O, co jest? Jakby to wpadło, nie? To już był totalny potwór. Kylian. Co? Co? Jak tym Kylianem tego nie wykończyłem? Erling. Czy ja muszę coś mówić? Czy ja muszę coś mówić o tym gościu? Przepotężny ten chłop i tyle, no. Rage Quit. Mamy 10-0. Pierwsze w życiu, widzowie, 10-0 kwalifikacja do FUT Champions. Nice. Dobra, spójrzmy na ten piękny widok. Jest pierwsza ranga, moi drodzy. Czy kwalifikacje za FUT Champions są jakimś wskaźnikiem skilla? Nie za bardzo, ale czy tutaj dostaliśmy fajne paczki? No tak, paczki są przepotężne, jakie dostaniemy za tą pierwszą rangę w kwalifikacjach. I właśnie po to tutaj się staraliśmy, żeby teraz zarobić za to jakieś potężne monety. Paka za 100k, paka za 50k, paka za 35k i kwalifikacja do FUT Champions, rzecz jasna. Wszystkie te paczki wymienne, a my, moi drodzy, mieliśmy jeszcze w zadaniach paczkę za 100k niewymienną, którą właśnie sobie odebraliśmy. Nie, no ale my się tak jaramy, my się tak cieszymy z tego pierwszego 10-0, a w paczkach pewnie nie będzie nic, bo tak to zazwyczaj jest, że im bardziej człowiek się na te paczki jara, tym leci w nich gorzej. Zobaczmy, co w mega paczce. O, mi się wydaje, że zaczynamy od walkoutu. Okej. I to jest Joshua Kimmich 89, bardzo ładnie. Bardzo ładnie zaczynamy, świetnie. No to będzie karta warta około 30 tysięcy obecnie. I Nkunku! Wow! Oddało, no, oddało za najlepszy bilans w życiu w kwalifikacjach, moi drodzy. Kimmich to jest 30 kilka tysięcy coinsów. Nkunku to jest 75 tysięcy coinsów, czyli my z pierwszej paczki mamy już 110 tysięcy monet. Otwierajmy dalej, po prostu. Teraz niewymienna paka za 100k, dlatego ją teraz otwieram, no bo jest niewymienna. Więc jeżeli już, no to coś naprawdę przepotężnego to by musiało być. Jest RULEBREAKER, jaki? Proszę, ktoś dobry. Ronaldo! Nie! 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 Ja pierdzielę! Jak? Jak? Ja myślałem, że tylko Ronaldo jest z Portugalii w tej drużynie. Rolo byłby, gdyby szło od lewej. Stary, ja się tego nie zauważam. Jeszcze nie zauważam dokładnie też, kiedy jaki walkout idzie, wiecie, jakiego overalla i tak dalej. No jeszcze tak nie mam tego wyćwiczonego w pełni, więc totalnie się strollowałem. No nic nie warta karta na pewno. No tak, jeszcze jest inform, będzie na przepał. <laughs> Niewymienny duplikat Rudigera. Mam go już niewymiennego. No jest grubo, jest strasznie grubo, jeżeli chodzi o paczki ostatnio. No to go. Paka wymienna o wartości 50k. Chyba tylko ekrany bez walkoutu, prawda? Prawda. Tutaj będziemy spokojniej to wszystko przeżywać, bo to jest tylko Çalhanoğlu. No i lecimy. Wymienna paka za 100k. No skoro wcześniej nam tak oddawało, no to teraz chyba też powinno oddać, prawda? RULEBREAKER jakiś może znowu?
Otóż nie i czyżby nie było... Naprawdę, znowu. A dobra, trudno. Narzekać i tak nie mam prawa, bo było potężnie, nie? Szczególnie w tej pierwszej paczce. Potem ten Rüdiger niewymienny, niby duplikat, no ale sam fakt, że w ogóle dropi mi tyle dobrych kart. Jest zastanawiający, nie?